A gdzie się topi? A, dopiero go dobijać go. Nie, już. Już.
Czy to znowu tego samego pójdzie?
A, tam w wodzie, w wodzie.
Czekaj, ja muszę zobaczyć. Róbmy taki, nie udawaj.
Słuchaj, słuchaj, słuchaj.
Róbmy taki
A gorzej by było, jakby bosaka wyjęli do dna dociskania.
No idziemy daleko, nie pójdziemy tam.
Boliwii ratowania by to zostały.
No bo ile można się ratować? Mamy nowy pomysł. Roma wskoczy do wody i nie będzie udawała.
Nie będę się topił.
Ale nie wiem, czy jest limit jednego dnia wyłowić.
Nie wiadomo na ile mają kontakt, na ile to pisali.
Dobrze, ale lepiej się tych śmiechów nie wyciszę z tego, to będzie wszystko zagłuszać.
Ten sam?
Sprawdzić oddech, sprawdzić tętno! Tętno! Dobra, panowie, spinamy najpierw tor ratunkowy. Ocieplać. Proszę Państwa, prosiłbym o ciszę i o uwagę. Opowiem dwa zdarzenia. Wszystko było zorganizowane razem ze strażą, tak? Pierwsze zdarzenie miało miejsce, poszkodowany skoczył do wody, wypłynął za teren kąpieliska i nie umiał pływać. Tonął. Ruszyliśmy z kołowrotem. Do kołowrotu nam jest potrzebne trzy osoby, żeby go ściągnąć, prawda? Dlatego czekaliśmy na szybką reakcję straży pożarnej. Skoczyłem do niego, scholowaliśmy go, tak jak było widać na załączonym obrazku. Scholowaliśmy go na miejsce. Jak zauważyliście, każdy z nas miał rękawiczki dla zabezpieczenia mojego i poszkodowanego, tak?
To jest jedno zdarzenie. Drugie zdarzenie. Ta osoba skoczyła na główkę. Niestety tam jest płytko. Uderzył głową o ziemię, tak? Doszło do urazu kręgosłupa. Ratownik skoczył do niego, był potrzebny nam kołnierz. Tak jak widzieliście, też miałem rękawiczki. Założyliśmy mu kołnierz, sholowaliśmy go. Do każdego przypadku jest nam potrzebna deska, żeby cały czas zwrócić uwagę na kręgosłup. Koc ocieplający jest dla niego, bo on jest mokry, jest mu zimno. Czekamy na przyjazd karetki wspólnie i obserwujemy jego funkcje życiowe. To wszystko, co mogę wam powiedzieć. Dziękuję wam za uwagę.